Czemu Marta jest tak faworyzowana przez federację? Ponieważ em, mam wrażenie i też dotarły do mnie wiadomości od, od fanów, którzy jakby też obserwują na bieżąco, że Marta już ma gdzieś nagrywaną kolejną walkę o mistrzynię freak fightów. E, I e, tak jakby moja walka miała być jakimś przedbiegiem do Marty rewanżu z Lil Masti, co mi się nie podoba.
Na zlecenie Boxdela. Na zlecenie Boxdela.
Właśnie, Boxdel. Chciałabym <laughs> otrzymać wyjaśnienia, czemu tak to wygląda, bo e, z mojej strony jakby ja mam pewne obawy co do tego, jeżeli na przykład walka zakończy się decyzją sędziów, tak? Bo były różne jakieś tutaj konflikty i, i niewyjaśnione sytuacje e, i no nie wiem, ja z mojej strony jakby teraz myślę, że będę próbowała zrobić wszystko, by tą walkę zakończyć przed czasem, by nie zostawić żadnych wątpliwości co do, e, co do jakby osoby, która zwyciężyła, ale też chciałam jakby zaznaczyć, że no wszyscy obserwują tą sytuację, jakby dużo osób też zauważyło to poza mną, że jest to takie troszeczkę e, no niefajne, tak.
E,
Ja, Boxdel, też mam, żebyś od razu mógł odpowiedzieć na dwa, bo ja, ja też nie, nie dobieram gości do Cage'a, dostaję od was już listę. Czemu właśnie miałem Cage z Martą, a z jej przeciwniczką nie?
e, Programy akurat ustala inna osoba, e, jeżeli chodzi o dobór gości na Cage'a, e, ale odnośnie e, tego o, o miano królowej Freak Fight Game'u, no to tak, takim ogniskiem zapalnym tutaj był też Sylwester na konferencji, nie? No bo to on e, z, rzucił taki pomysł też na przykład na e, królową kobiet z High League kontra królowa Fejmu. I
Też mi się wydaje, że to Sylwester chciałby chyba najbardziej wyłonić się królową Freak Fightu.
Zadymiłeś, Sylwek.
Ja powiedziałam...
myśmy, my, prze, przeproszę cię jeszcze, Marta, myśmy, Karolina, nie ten, nie, nie, nie planowali jeszcze wcześniej żadnych rzeczy i tak dalej. Najpierw to jest najważniejsza walka teraz na Fejmie, jeżeli chodzi o walkę kobiet. Jeżeli Marta wygra, no to jakby wiadomo, że tworzymy sobie różne scenariusze, że jeżeli Marta wygra, no to fajnie by było, jakby zawalczyła z Lil Masti, bo będzie to wydarzenie gdzieś tam, które w, będzie duży szum medialny, to jest też jakaś zemsta Marty na Lil Masti i tak dalej.
Znaczy ja uważam, że w ogóle fajna byłaby walka Marty z Lil Masti gdzieś tam po, ze względu na jakąś przeszłość, ale po prostu, po prostu nie uważam, znaczy nie chciałabym, żeby było to już oceniane jako przyszła walka o mistrzynię freak fightów, bo tego
Dokładnie, ja też bym się chciał pod tym podpisać.
Czujesz się pominięta, tak?
jeszcze nie wiemy.
Jednym słowem trochę.
Tak, dokładnie tak, bo jeszcze nie wiemy, jaki będzie werdykt y, po naszej walce.
Dla... Jeżeli poczułaś się jakoś źle albo poczułaś się urażona po prostu, że tam dochodziły jakieś bodźce odnośnie tego, że faworyzujemy Martę, to mega cię przepraszam w każdym, w takim razie, bo e, na razie zajmujemy, zajmijmy się tą walką i nie będziemy wspominać o Lil Masti. Jakby to są pierwsze skrzypce w tym momencie.
Dziękuję.